Pangra i witam was bardzo serdecznie. Jesteśmy na Maja jeden v jeden Building. Dzisiaj sobie kupiłem Skull Troopera. Fajny skin. I powiem wam szczerze, no bo zawsze go chciałem mieć, bo taki O G jest z sezonu pierwszego. A dzisiaj, słuchajcie, Maja jeden v jeden Building, nie wiem, po paru miesiącach możecie sobie wpaść, zobaczyć na mój film, jak kiedyś grałem, parę miesięcy temu i jak grałem teraz. Zaczynamy grę. Mam niepełne życie. Sobie zamienię na... O, dobra. Dobra. Ja nie będę nic w filmie mówił, bo chciałbym, żebyście mogli się skupić na oglądaniu tego materiału. Bo chciałem sobie tak właściwie porównać też, jak grałem kiedyś. Tutaj będą oczywiście też moje porażki, bo... Dobra. O, o dobra. Gramy bez takiego typowego jeden v jeden. O, zginąłem. Dobra, to czas może na zresetowanie budowli. No dosyć mam dużo nowych skinów, ale to w innych odcinkach wam pokażę. Dobra. Aha, bo to jest niepełne życie. Zapomniałem sobie. Już tak naprawdę dwadzieścia osób gra na tej mapie. Kiedyś grało chyba z czternaście tysięcy na Maja. Ale ta gra po prostu już przestała istnieć.
Trochę mój skill tutaj się zmienił, ale tylko troszkę. Nauczyłem się parę po prostu skrótów i tyle. Powrót elegancko. Okej, seta. I z trzydzieści siedem. Co jest? A, G G, dobra. To było ok. Niepotrzebnie celowałem. No ale ten. Spróbuję się tutaj dostać. O, minisekundy brakowało. Aha! Teraz tylko... Ajajaj. Ja sobie zresetuję budowli teraz. Nie mogę?
O. Nie wiem, powinno się dać. Trudno. Dobra, jest. Dało się tym razem. Wtedy graliśmy większą grupą osób, ale teraz już myślę, że w takiej samej, żeby zagrać z tymi samymi osobami jest już trochę większy problem, ponieważ niektóre osoby po prostu już rzadziej grają w Fortnite'a i skonstruować taki skład, można tak to ująć, nie jest już tak prosto, wobec tego dzisiaj takie po prostu ten odcinek. Ale będzie też odcinek z maszyny z dalekiej podróży. Myślę, że w tym tygodniu postaram się to zrobić. Nie, po co? Czemu? U, no. Idealnie, prawie bym uciekł. Trudno. Dobra, czas chyba na zresetowanie budowli, bo coś tu już jest nie tak po prostu. Nie da się, bo to otaczają te budowle. O, teraz się powinno dać. Zaraz to tylko ogarnę. O. No, jedna osoba jakaś dołączyła. No i to już kończę taki odcinek krótki. Tylko żeby może pokazać te umiejętności, żebym później sobie mógł zobaczyć, co po tych paru miesiącach zrobiłem, tak zwany progres.
Nie chciałem jakoś tak od tego zatrenować, to jakoś samo przyszło. Z jakichś klipów się nauczyłem na początku wolno, a dzisiaj się już rozgrzałem i robię to troszeczkę szybciej. Aha, nie wiedziałem, byłem zagapiony, przepraszam. Chciałabym zresetować budowlę, ale jest to na chwilę obecną niemożliwe. Dobra. A, bo było tutaj na ten, nie zdążyłem się troszeczkę uleczyć. A, tutaj, Dobra, jestem bezpieczny. A, tak, chyba to, dobra, to zrobimy tak. O, ale przez okienko się zmieściłem. Wiem, że bez celowania się robi z pompy, ale dobra. Gubię się już w tych budowlach. Dobra. To na tyle. Taki ten... Inny odcinek będzie z Battle Royale, to wam powiem o moich progresach więcej od tego ostatniego filmu. Z tego. Chociaż no widzieliście zresztą jak się inaczej, ale chciałem zagrać na tej mapie specjalnie, żeby... Bo ja na niej grałem już trochę dawniej, więc na razie.